Donald Trump i Władimir Putin wchodzą już do sali konferencyjnej i za chwilę rozpocznie się to spotkanie.
Mister President, ladies and gentlemen,
Наши переговоры прошли в конструктивной и взаимоуважительной атмосфере.
our negotiations have been held in a constructive atmosphere of mutual respect.
Были весьма обстоятельными и полезными.
We had very thorough negotiations that were quite useful.
Хотел бы еще раз поблагодарить моего американского коллегу
I would like to thank once again my American
Bardzo
за
counterpart for the
dobre negocjacje z
предложение приехать на
proposal to travel out here to
naszymi partnerami
Вполне логично
Alaska.
amerykańskimi.
встретиться
Jesteśmy
It only makes
именно здесь,
z nimi za nie
sense that we met here,
ведь наши страны
wdzięczni, za to
because our countries,
хоть нас разделяют
zaproszenie. Miało to sens,
though separated by
океаны, на самом деле
abyśmy spotkali się tutaj, ponieważ
the oceans, are close
близкие соседи.
choć nasze kraje
neighbors.
И я, когда мы встретились,
oddzielone są oceanem, to są jednak bliskimi
So when we met,
вышел из самолета,
sąsiadami, a więc
uh, when
так сказал:
nasze spotkanie, kiedy wysiadłem z
I came out of the plane and I said,
«Добрый день, дорогой
samolotu,
"Good afternoon, dear neighbor.
сосед, приятно видеть вас
powiedziałem: dzień dobry
Very good to see you
в добром здравии
sąsiedzie, bardzo dobrze pana widzieć.
in good health
и живым».
W dobrym zdrowiu,
and to see you alive."
По-соседски это очень
I think that is very
żywego, na żywo.
звучит, по-моему,
neighborly.
Myślę, że to bardzo dobrosąsiedzkie.
по-доброму.
And I think that's some
Нас разделяет только
Myślę
kind words that we can say to each
Берингов пролив,
także, że
other.
там два острова между
We're separated by the Strait of Bering, though there are two islands only
te uprzejme słowa
странами.
between the Russian island and the U S island.
możliwe są do wymienienia pomiędzy nami. Jesteśmy, oddziela nas tylko cieśnina Beringa.
They're only four kilometers apart. We're close neighbors, and it's a
Mamy
Важно также, что с
fact.
między sobą tylko cztery kilometry.
Аляской связана
It's also important
Jesteśmy
значительная часть общей
that Alaska
bliskimi
истории,
has to do with our common heritage,
sąsiadami i to fakt. Ważne jest także, że Alaska
многие позитивные события.
uh, common history between Russia and the U S, and many
ma także wspólne
Здесь есть
positive
dziedzictwo, wspólną
по сей день
events have to do with that
historię.
сохраняет огромное
territory.
Mamy ją
культурное наследие
Still, there is tremendous cultural heritage back from the
ze Stanami Zjednoczonymi. Jest
православные храмы,
Russia and America.
ogromne dziedzictwo
For example, Orthodox
множество, более
kulturalne
churches
семисот географических
wspólne
and a lot of uh, more
названий
pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją.
than seven hundred geographical names of Russian origin.
В ходе Второй мировой
Na ponad
During the
войны именно на Аляске
siedemset nazw
Second World War, it was here
начиналась
geograficznych bierze
in Alaska that was
легендарная
się z
the origin of the legendary air
авиамагистраль для поставок военных самолетов и
Kościoła
bridge for the supply of military
другой техники по договору
prawosławnego.
aircraft and other
Ленд-Лиза.
Istniał też
equipment under the Lend-Lease program.
Это был опасный,
most lotniczy
It was a dangerous and treacherous
сложный маршрут над
pomiędzy Alaską a
route
громадными ледяными
Rosją w ramach programu Lend-Lease
over the vast
пространствами, но летчики и
podczas drugiej wojny
emptiness of ice.
стран, двух стран делали все,
światowej.
However, the
чтобы приблизить
To bardzo niebezpieczna trasa
pilots of both countries did everything to bring
рисковали, отдавали
pomiędzy, ponad
closer the victory.
жизнь.
przestrzenią lodu, ale
They gave their lives and they gave it
Вот я счет
dzięki poświęceniu
all for the common victory.
в городе Магадане
pilotów
I was just
в компании
dla wspólnego zwycięstwa było to możliwe.
in, in the city of Magadan in Russia, and there is a memorial there dedicated to the Russian and U S pilots.
Byłem ostatnio w Magadanie w Rosji. Jest tam pomnik
And there are two flags, the U S flag and the Russian
Я знаю, что и здесь
poświęcony temu
flag.
есть
partnerstwu. Jest, są tam dwie flagi, amerykańska i
And I know that here as well, there is such a memorial.
военно-кладбище всего нескольких километров отсюда
rosyjska. Wiem, że tutaj także taki pomnik się
There is a
захоронены
znajduje.
military burial place several kilometers away from
советские пилоты, погибшие при
Jest
here.
выполнении той героической миссии.
The Soviet pilots that buried there
cmentarz wojskowy, na którym
Признательны американским властям и
died during that dangerous mission.
pochowani
We're
гражданам за
są tu w
thankful to the
бережное отношение
pobliżu
citizens and
к их
rosyjscy radzieccy
government of the U S for
считаю это
piloci.
carefully taking care of their memory.
достойно и благородно.
Jesteśmy wdzięczni
Мы
I think that's
za
всегда будем помнить
very worthy and noble.
opiekę nad pamięcią
другие исторические
We'll always remember
nad nimi. Jest to
примеры, когда
other historical
bardzo szlachetne.
наши страны вместе
examples when our countries
Pamiętamy także inne historyczne
бранили общих врагов в
defeated common
przykłady,
духе боевого
enemies
gdzie nasze
товарищества
together in the spirit of battle
kraje wspólnie pokonywały
оказывали друг другу
camaraderie and allyship.
wspólnych wrogów w
They supported each other
Это наследие, уверен, будет нам
duchu braterstwa i
each other.
помогать
wspólnej walki.
I'm sure that this heritage will
восстанавливать и выстраивать
Solidarnie
help us rebuild and
взаимовыгодные
wspieraliśmy się. Myślę, że to dziedzictwo
foster mutually beneficial and equal
связи уже на новом
pozwoli na
ties at this
этапе, даже в самых
budowę, na przyszłe, budowę przyszłych
new stage, even during the hardest conditions.
Как известно, российско-американские встречи
dobrych więzów, także nawet w
As you know, the
первый раз происходили более
najtrudniejszych warunkach. Wiadomo, że
numerous summits between Russia and Это большой срок.
четырех лет. The U S for four
Od
Минувший период
years, and that's
czterech lat nie było
был очень
a long time.
szczytów rosyjsko-amerykańskich.
непростым для двусторонних
But this
To długi
отношений.
time is very hard
czas.
И, скажем
for bilateral
Ten
прямо, они
relations, and let's be
czas był
скатились до самой
frank,
bardzo trudny dla naszych
низкой точки со
they fallen to the
dwustronnych relacji.
времен
Bądźmy
lowest
Холодной войны,
szczerzy,
point
и это
że znalazły się
since the,
не идет на
one w
the, the Cold War.
пользу ни нашим
I
najgorszym punkcie od zimnej
странам,
think that's not benefiting our
wrojny. Sądzę, że
миру в целом.
countries as well as a
nie jest to
Очевидно,
whole.
korzystne dla naszych
что рано или
It is apparent
krajów, a także dla
поздно нужно было
that sooner or
całego świata.
выправлять ситуацию, переходить от
later we have to amend the
Prędzej czy później
конфронтации к диалогу.
situation, to move on from
И в этом плане личная
musimy tę sytuację poprawić, aby
confrontation to dialogue.
встреча глав
odejść od
And in this case,
государств
konfrontacji na rzecz
the personal
реально
dialogu.
me- meeting between
назрела,
I w tym
the heads of state
конечно, с условием
przypadku
has been long overdue,
серьезной кропотливой
bezpośrednie spotkanie
naturally,
подготовки. И такая
pomiędzy głowami
under the condition of serious and
работа в целом была
państw
painstaking work.
проделана. <clears throat> У нас
było
This work has
с
czymś naturalnym po
been done in general.
президентом Трампом
trudnej
Me and President Trump have
установились очень хорошие прямые
pracy,
very good direct
контакты.
która została
Мы
contact.
wykonana.
We
Prezydent
неоднократно и
spoke
Trump i ja mam
откровенно
multiple times.
bardzo dobry,
We spoke frankly on the
разговаривали по телефону.
bezpośredni kontakt.
phone.
Rozmawialiśmy wielokrotnie i szczerze przez telefon.
Наш Россию несколько раз посещал спецпредставитель президента США господин
And uh, special envoy of the
A
Уиткофф.
president, Mister Witkoff,
specjalny
Регулярно контактируют
traveled out to Russia
wysłannik pana prezydenta,
наши помощники,
several times.
pan Witkoff,
главы внешнеполитических
Our uh, advisors and heads of foreign ministries
kilkakrotnie podróżował do Rosji. Nasi
Хорошо знаете,
kept in touch all the time.
doradcy i
понимаете, одним из центральных вопросов
And you know, fully know that one of the
ministrowie spraw zagranicznych cały czas
осталась
central
byli w
ситуация вокруг
issues
kontakcie.
Украины.
Wiecie państwo, że jedną z
was the situation around
Мы
głównych
Ukraine.
администрации США и
We see the
kwestii była
лично
strive of the
sytuacja związana z Ukrainą.
Трампа
administration and
Widzimy wysiłki
содействовать разрешению
President Trump personally to help
administracji i osobiście prezydenta
украинского конфликта. Его
facilitate a
Trumpa
желание
resolution of the Ukrainian
zmierzające do
суть и понять
conflict and his strive to get to the
wsparcia znalezienia rozwiązania konfliktu
Понять за то, что
crux of the matter, to
ukraińskiego.
для России
Ta,
understand this history
события на
ten
is
Украине связаны с
wysiłek na rzecz
precious.
фундаментальными
zrozumienia tej
As I said,
угрозами нашей
historii jest
the
национальной безопасности.
bardzo cenny. Jak powiedziałem,
situation in Ukraine has to do
Более того, мы
sytuacja w
with fundamental
всегда считали
Ukrainie
threats to our security.
и считаем украинский
związana jest z
Moreover, we've
народ
fundamentalnymi zagrożeniami wobec
always considered
братским
naszego bezpieczeństwa.
the Ukrainian nation,
Co
как
and I've said
więcej,
странно звучит
multiple times, a
zawsze
в
brotherly nation,
uważaliśmy
условиях. У
however strange it may
u naród
нас одни корни, все
sound in these conditions.
ukraiński narodem
происходит, все
We have the same
braterskim,
происходящее для нас
roots, and everything that's
jakkolwiek
трагедия и тяжелая
happening is a tragedy for us, a
może to dziwnie w tej sytuacji
Поэтому наша страна искренне
terrible wound.
brzmieć i to, co się
Therefore, the
заинтересована,
dzieje, jest dla nas
country is sincerely interested in
чтобы положить этому конец.
tragedią i straszną raną.
putting an end to it.
Но при этом мы убеждены,
At the
Jesteśmy jako kraj
что
same time, we're convinced
zainteresowani zakończeniem tego.
чтобы украинское урегулирование
Jednocześnie jesteśmy przekonani,
that in order to,
носило устойчивый и
że w
to make the
долгосрочный характер,
celu
settlement lasting and long-term, we need to
должны быть устранены все первопричины кризиса.
znalezienia trwałego rozwiązania musimy
eliminate all the primary roots, the primary
Обеспечить учет всех
usunąć
causes of that
законных
podstawowe
conflict. And we've said
озабоченностей России,
korzenie,
multiple times, to
восстановленный
przyczyny tego konfliktu.
consider all legitimate concerns of
справедливый баланс сил
Wielokrotnie już o tym mówiliśmy, że trzeba uznać wszystkie
Russia and reinstate a just balance of security in
Я согласен с президентом
zgodne z prawem
Europe and in the
Трампом,
interesy
world as a whole.
заявил об этом,
Rosji i
And I agree with President
что,
równowagę sił w
Trump, as he has
безусловно,
Europie i na całym świecie.
said today, that naturally the
Zgadzam się z prezydentem Trumpem,
безопасность
security
z tym, co on powiedział dzisiaj, że naturalnie
Украины.
of Ukraine should be ensured as well.
Конечно,
bezpieczeństwo Ukrainy także powinno zostać zapewnione.
Naturally, we are prepared to work on that.
Надеяться, что достигнутое нами понимание
Naturalnie jesteśmy gotowi.
I'd like to hope that the agreement that we've reached together will help
позволит приблизиться к той цели и
Mam nadzieję, że
us
проложит дорогу к миру
porozumienie, które
move closer to that goal
Украине.
osiągnęliśmy, pomoże
and will pave the path towards peace
Рассчитываем, что Киеве и
przybliżyć ten cel i
in Ukraine.
европейских столицах
We expect that Kiev
wytyczy ścieżkę w
воспримут
and European
stronę
все это в
capitals will
pokoju.
конструктивном
Oczekujemy, że
perceive that
и облегчении
Kijów i stolice
constructively and that they won't throw a
перейти.
europejskie będą podążać
wrench in the works.
Не будут предпринимать попыток за
konstruktywnie tą
They will not make any
счет провокаций
ścieżką i że nie będą
attempts using
закулисных интриг сорвать
przeszkadzać na tej drodze, nie będą
backroom intrigues and conduct
наметившийся прогресс.
starać się prowadzić jakichś zakulisowych rozmów czy torpedować ten postęp rozmów, czy torpedować ten postęp.
provocations to torpedo the nascent progress.
Кстати, с приходом новой администрации When the new administration came to power,
Incidentally, Двусторонний товарооборот начал у нас
Po tym, jak nowa administracja
bilateral trade started to grow.
пока такой символический характер, пока такой символический характер, но
doszła do, doszła do władzy, zaczęły się dwustronne
Still very symbolic, but still we have
о том, что у нас много
kontakty,
the fifty percent.
интересных
one zaczęły się rozwijać.
As I said, we have a lot of dimensions for
межнациональных
Mamy
joint work.
взаимодействия с
dwudziestoprocentowy wzrost, mamy
It is
американскими
wiele wymiarów możliwej
clear that the U S and Russian
инвестиционное партнерство имеет огромный
wspólnej pracy. Jasne jest, że
investment and business potential,
В России и США
rosyjski i
cooperation has tremendous
есть что предложить
amerykański potencjał
potential.
друг другу в торговле,
inwestycyjny współpracy
Russia and the U S can
энергетике, цифровой
biznesowej ma ogromny
offer each other so much
сфере,
potencjał.
in trade, digital, tech, and in space
Rosja i Stany Zjednoczone mogą zaoferować sobie tak dużo w handlu,
Актуально взаимодействие в
exploration.
eksploracji kosmosu,
Арктике, возобновление
We can see that Arctic
wysokich
межрегиональных
cooperation is also
technologiach.
контактов в
very possible.
Współpraca w Arktyce także jest
международном наличии Дальним Востоком и
And our international
możliwa
американским западным побережьем.
context, for example, between the far east of
w naszym kontekście międzynarodowym,
В общем, нашим
Russia and the west coast of the U
na
странам
S.
przykład pomiędzy Dalekim
важно и нужно
Overall, it's very
Wschodem Rosji
вернуть
important for our countries to
a zachodnim
страницу и вернуться
turn the page,
wybrzeżem Stanów Zjednoczonych.
сотрудничеству.
to go back to cooperation.
Ważne jest, aby
Символично, что
It is symbolic
powrócić
неподалеку на
that
do
границе
not far away from here, the
współpracy.
России и США, как я уже говорил,
border between Russia and U S,
To symboliczne,
проходит так называемая линия перемены
there is a so-called international deadline.
że na granicy rosyjsko-amerykańskiej przebiega tak zwana
где можно буквально перешагнуть
I think you can step
międzynarodowa linia zmiany daty.
вчера
Myślę, że państwo możecie dosłownie
over literally from yesterday into tomorrow.
Надеюсь, что у нас
wykonać krok z wczoraj do jutra i mam nadzieję, że odniesiemy tutaj sukces w sferze politycznej, aby to uczynić.
And I hope that we'll succeed in that in political sphere. I would like to thank President Trump for our joint work, for the well-wishing and trustworthy tone of our conversation.
Chciałbym podziękować prezydentowi Trumpowi za naszą wspólną pracę na rzecz wiarygodnego dialogu.
It's important that both sides are result-oriented, and we see that the president of the U S has a very clear idea of what he would like to achieve, that he sincerely cares about prosperity of his nation.
Ważne jest, że obie strony zorientowane są na wynik. Cieszę się, że prezydent Stanów Zjednoczonych ma jasne pojęcie tego, co chciałby osiągnąć. Naprawdę dba o dobrobyt swojego narodu, że rozumie, że Rosja ma swoje interesy narodowe.
Still, he understands that Russia has its own national interests. I expect that today's agreements will be the starting point not only for the solution of the Ukrainian issue, but also will help us bring back business-like and pragmatic relations between Russia and U S.
Oczekuję, że dzisiejsze porozumienia będą punktem wyjścia nie tylko dla rozwiązania kwestii ukraińskiej, ale także pomogą przywrócić biznesowe, pragmatyczne relacje pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi.
And in the end, I would like to add one more thing.
Na koniec chciałbym dodać jedną rzecz.
I'd like to remind you that in twenty twenty-two, during the last contact with the previous administration, I tried to convince my previous American colleague
Przypomnieć Państwu, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku podczas ostatnich kontaktów z poprzednią administracją starałem się przekonać mojego poprzedniego amerykańskiego kolegę, że sytuacja ta nie powinna zostać doprowadzenia do punktu bez powrotu, gdzie doszłoby do wrogości.
it should not, the situation should not be brought to the point of no return when it would come to hostilities. And I said it quite directly back then that it's a big mistake.
Powiedziałem to bezpośrednio, że jest to poważny błąd.
Today, when President Trump saying that if he was the president back then, there will be no war.
Dzisiaj, kiedy prezydent Trump powiedział, że gdyby on był wtedy prezydentem, nie doszłoby do wojny, jestem przekonany, że istotnie tak by było.
And I'm quite sure that it would indeed be so. I can confirm that.
Mogę to potwierdzić.
I think that overall, me and President Trump have built a very good business-like and trustworthy contact.
Sądzę, że w ogólności ja i prezydent Trump zbudowaliśmy dobry, biznesowy, pełen zaufania kontakt i mam wszelkie powody wierzyć, że podążanie tą drogą pozwoli nam na to, aby dotrzeć do końca tego konfliktu.
And I have every reason to believe that moving down this path, we can come, and sooner the better, to the end of the conflict in Ukraine. Thank you. Thank you.
Dziękuję.
Well, thank you very much, President.
Dziękuję, panie prezydencie.
That was very
Profound, and I will say that I believe we had a very productive meeting.
To było bardzo głębokie. Powiedziałbym, że jestem przekonany, że mieliśmy, mieliśmy bardzo efektywne spotkanie.
There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that uh, we haven't quite gotten there, but we've made some headway.
W wielu kwestiach zgadzaliśmy się. Powiedziałbym, że w większości kwestii, kilka dużych kwestii jeszcze jest otwartych, ale uczyniliśmy postęp.
So uh, there's no deal until there's a deal. I will call up NATO in a little while.
Nie ma dealu, dopóki się nie dogadamy.
I will call up uh, the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting.
Wezwę NATO, wezwę różne osoby, które są odpowiednie. Prezydenta Zełenskiego.
It's ulti- ultimately up to them.
Przekażę mu informację o dzisiejszym spotkaniu.
They're gonna have to agree with, uh, what Marco and Steve and some of the great people from the Trump administration who come here, Scott and uh, John Ratcliffe.
Ostatecznie to od nich zależy. Muszą się zgodzić z tym, co Marco, Steve i inni wspaniali ludzie z administracji Trumpa, Scott, John Ratcliffe, dziękuję bardzo.
Thank you very much. We have, uh, some of our really great leaders. They've been doing a phenomenal job.
Niektórzy z naprawdę wspaniałych przywódców tutaj wykonali wspaniałą pracę.
We also have some tremendous Russian, uh, business representatives here.
Mieliśmy także wspaniałych przedstawicieli biznesu rosyjskiego.
And I think, you know, everybody wants to deal with us.
Myślę, że każdy chce z nami mieć relacje.
We've become the hottest country anywhere in the world in a very short period of time. And, uh, we look forward to that.
Stali w krótkim czasie przestaliśmy być złym krajem.
We look forward to dealing. We're gonna try and get this over with.
Mam nadzieję na to, że sobie z tą sytuacją poradzimy.
We, we really made some, uh, great progress today.
Naprawdę uczyniliśmy wspaniałe postępy dzisiaj.
I've always had a fantastic relationship with President Putin, with Vladimir.
Zawsze miałem wspaniałe relacje z prezydentem Putinem, Władimirem.
We had, uh, many, many, uh, tough meetings, good meetings.
Mieliśmy wiele trudnych spotkań, dobrych spotkań.
We were, uh, interfered with by the Russia, Russia, Russia hoax that made it a little bit tougher to deal with, but he understood it.
Przeszkadzały nam oszustwa dotyczące Rosji, ale on to rozumie.
Uh, I think he's probably seen things like that during the course of his career.
Myślę, że zrozumiał te rzeczy podczas
He's seen, he's seen it all. But we had to put up with the Russia, Russia, Russia hoax.
swojej, swojego działania, ale te oszustwa były, były problematyczne.
He knew it was a hoax, and I knew it was a hoax. But what was done was very criminal. But it made it harder for us to deal as a country in terms of the business and all of the things that we'd like to have dealt with.
To, co tam miało miejsce, było kryminalne, było przestępstwem, a nie było to wszystko tym, co chciałbym, z czym chciałbym mieć do czynienia, ale mówiąc bardzo krótko, wykonam kilka rozmów telefonicznych, przekażę im, co się wydarzyło, ale mieliśmy bardzo produktywne spotkanie, wiele punktów zostało uzgodnionych.
But, uh, we'll have a, a good chance when this is over. So just to put it very quickly, I'm gonna start making a few phone calls and tell them what happened. But we had an extremely productive meeting, and many points were agreed to. Uh, there are just a very few that are left.
Jest kilka, które pozostały.
Some are not that significant.
Niektóre nie są aż tak znaczące.
One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there.
Jeden jest pewnie najważniejszy, ale mamy dobrą szansę osiągnięcia sukcesu.
We didn't get there, but we have a very good chance of getting there. I would like to thank President Putin and his entire team, whose faces, who I know in many cases, otherwise, other than that, whose, whose faces I get to see all the time in the newspapers.
Jeszcze go nie osiągnęliśmy, ale mieliśmy bardzo dobrą szansę na to. Chciałbym podziękować prezydentowi Putinowi i jego całemu zespołowi. Ich twarze są mi znane, w innych przypadkach e, mogę państwa widzieć w gazetach.
You're very, you're almost as famous as the boss, but, uh, especially this one right over here.
Jesteście prawie tak słynni jak szef, a zwłaszcza ten pan tutaj.
But we had some good meetings over the years, right?
Ale mieliśmy w, przez lata wiele produktywnych spotkań, dobrych spotkań.
Good productive meetings over the years, and we hope to have that in the future. But let's say the most productive one right now.
Mam nadzieję na dalsze w przyszłości, ale powiedziałbym, że to ostatnie było najbardziej produktywne.
We're gonna stop really five, six, seven thousand Thousands of people a week from being killed, and President Putin wants to see that as much as I do.
Tysiące ludzie, ludzi nie zginie dzięki temu.
So, uh, again, Mister President, I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon.
Prezydent Putin chciałby tego tak samo jak ja. I znowu, panie prezydencie, chciałbym panu podziękować bardzo. Wkrótce będziemy rozmawiać i mam nadzieję na kolejne spotkanie już wkrótce.
Thank you very much, Vladimir.
Bardzo dziękuję, Władimirze.
Next time in Moscow.
Następnym razem w Moskwie.
Oh, that's an interesting one. I don't know.
To ciekawe.
I'll get a little heat on that one, but I, uh, I could see it possibly happening.
Myślę, że mogłoby się to wydarzyć.
Thank you very much, Vladimir. And thank you all.
Władimirze, dziękuję bardzo.
Thank you.
Dziękuję państwu.
Thank you.